Z nami pan Piotr Dobrowolski, radca prawny. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Dzisiaj będziemy się zajmować sprawą spadków i na początku można by pomyśleć, że spadek, otrzymać spadek to naprawdę bardzo fajna rzecz. A no właśnie, można się zdziwić, że jednak nie do końca jest to takie przyjemne.
Tak, i można się zdziwić czasami.
Na początek chciałbym zapytać się, co zrobić, by uniknąć odziedziczenia długów w spadku?
No właśnie, bo to trzeba pamiętać o tym, że spadek to nie tylko plusy, ale i minusy, prawda? To może być ogromny majątek, ale mogą być jeszcze większe długi.
No właśnie.
I o tym się niejednokrotnie zapomina. Tak? Jak słyszymy, że dostaliśmy spadek po wujku, którego dawno nie widzieliśmy skądś tam, prawda?
Mhm.
To jest euforia, ojej, nas zabezpieczyć przed długami spadkowymi. To jest odrzucenie spadku i to jest przyjęcie spadku z dobrodziejstwem inwentarza. Na czym obie polegają? Odrzucenie spadku to, mówiąc krótko, nie chcemy mieć z tym nic wspólnego. Nie chcemy dostać nic ani na plus, ani nie chcemy mieć nic wspólnego z płaceniem długów najzwyczajniej w świecie. I korzysta się z tej instytucji zwykle wtedy, kiedy albo wiemy na pewno, że jest tyle długów, że w żaden sposób nie jesteśmy w stanie ich spłacić, że majątek, który pozostał, pozostawił spadkobierca, nie wystarczy na ich pokrycie, albo robimy, czy też należałoby zrobić to wtedy, kiedy najzwyczajniej w świecie nie wiemy, z pewnej ostrożności. Druga instytucja to przyjęcie spadku z dobrodziejstwem inwentarza. To polega,
Co to oznacza w ogóle?
to oznacza, że przyjmu-, co do zasady spadek przyjmujemy, natomiast ograniczamy swoją odpowiedzialność do wartości majątku, do majątku tych aktywów, tych plusów, tak? Czyli jeżeli odziedziczymy sto tysięcy złotych, prawda, w majątku jakimś, nałóżmy nieruchomość, która jest tyle warta, albo samochód, ale jednocześnie mamy tam trzysta tysięcy długów, to nasza odpowiedzialność ograniczy się tylko i wyłącznie do tych stu, prawda?
Mhm.
Że nic więcej do tego nie będziemy musieli, musieli dołożyć.
I każdy z nas tak może zrobić.
Każdy z nas, oczywiście. Jedna uwaga jest taka, że dziecko, które jest małoletnie, jeżeli rodzice wcześniej nie złożą żadnego oświadczenia co do odrzucenia spadku, z mocy prawa przyjmie ten spadek z dobrodziejstwem inwentarza. Jeżeli jest kilku spadkobierców i jeden z nich złożył takie oświadczenie, a pozostali nie, z mocy prawa na pozostałych również ten skutek rozciągnie. Ważna rzecz, o której trzeba pamiętać przy odrzuceniu spadku. Jeżeli my odrzucamy spadek,
Mhm.
to przechodzi on niejako na naszych spadkobierców. Tych, którzy teoretycznie po nas by liczyli. Czyli należy pamiętać, żeby nie zrobić niespodzianki naszym najbliższym, prawda, odrzucając spadek.
Ale oni także mogą, mogą odrzucić spadek?
Naturalnie muszą w takiej sytuacji, no chyba że mają ochotę płacić długi, prawda? Więc odrzucając spadek należy zwrócić uwagę, czy poinformować wszystkich naszych potencjalnych spadkobierców o tym, że oto w tym momencie coś im grozi i że oni również musieliby złożyć takie oświadczenie o odrzuceniu spadku.
Jak, jaki mamy czas po tym, jak dowiemy się, że możemy coś otrzymać, jakiś spadek i do jakiego czasu możemy odrzucić go?
No właśnie, dobre sformułowanie dowiemy się, dlatego że ustawa wprost przewiduje, że to jest sześć miesięcy od daty dowiedzenia się o tytule powołania.
Mhm.
Tytułem powołania zwykle jest no albo śmierć spadkodawcy, jeżeli jesteśmy w pierwszej kolejności, albo na przykład odrzucenie spadku przez inną osobę, po której my z kolei dziedziczymy, prawda?
Mhm.
I to jest sześć miesięcy, w których musimy się zmieścić. W których musimy się zmieścić, ponieważ jeżeli nie, jeżeli nie złożymy żadnego oświadczenia, a zakładamy, że jesteśmy osobami pełnoletnimi, to nabywamy spadek wprost. Wprost, czyli ze wszystkimi aktywami, jak i ze wszystkimi pasywami i to niestety może być w pewnych okolicznościach no co najmniej uciążliwe.
Właśnie, jeżeli jest dziecko niepełnoletnie, które odziedzicza, odziedzicza spadek po na przykład swoich rodzicach, to, to dziecko może także odrzucić taki spadek?
Mhm. Mhm. Samo dziecko nie może, dlatego że nie posiada, to zależy ile ma lat, prawda, ale nie ma pełnej zdolności do czynności prawnych, w związku z czym nie będzie mogło skutecznie złożyć oświadczenia o odrzuceniu spadku, będą musieli zrobić to w jego imieniu no ci, którzy sprawują nad nim opiekę, prawda?
Mhm. Opiekę, tak jest.
Jeżeli obydwoje rodzice nie żyją, to będzie to musiała być jakaś inna osoba, która opiekę sprawuje. Czasami zdarza się tak, że jeden z rodziców umiera, ginie w wypadku, prawda, i inna, i drugi rodzic sprawuje tą opiekę i występuje jako jego przedstawiciel ustawowy.
O właśnie.
E, oczywiście ma możliwość odrzucenia spadku w imieniu dziecka, przy czym e, będzie musiał zasięgnąć zgody sądu. Wszystkie czynności, jakie dokonywane są w stosunku do potencjalnego majątku dziecka, e, które przekraczają tak zwaną czynność zwykłego zarządu, a odrzucenie spadku jest taką czynnością, będzie musiało zostać zaaprobowane przez sąd. Czyli najzwyczajniej w świecie trzeba będzie złożyć wniosek, by sąd rodzinny wyraził zgodę na takie odrzucenie i tutaj niestety znowu należy się zmieścić w terminie sześciomiesięcznym. Więc jeżeli jest taka sytuacja, jeżeli rodzic dziecka chciałby odrzucić spadek w jego imieniu, to natychmiast po śmierci drugiego rodzica, prawda, spadkodawcy, musi podjąć odpowiednie czynności, czyli złożyć wniosek w sądzie, prawda, po to, żeby ta, bo sąd będzie musiał zbadać, prawda, to nie jest kwestia pewnej formalności, czy też bezwarunkowej zgody.
Mhm.
Musimy umotywować, dlaczego chcemy odrzucić ten spadek, bo na przykład, owszem, jest majątek, ale musimy sądowi wskazać, że y, długi będą jego przekraczały. Czasami może być sytuacja taka, że nie wiemy, w jakiej wysokości są długi. Wyobraźmy sobie, że owszem, są rodzice dziecka, ale nie byli nigdy małżeństwem. I w takiej sytuacji e, nie, to dru- ten drugi z rodziców na przykład wie, że były jakieś zobowiązania, tak? Załóżmy w Urzędzie Skarbowym w zusie, ale nie wie w jakiej wysokości. W związku z tym zwraca się do Urzędu Skarbowego, żeby wskazał. Ale Urząd Skarbowy powie, przepraszam, ale pani jest osobą obcą.
I my związani tajemnicą skarbową nie będziemy w stanie takiej informacji udzielić. Tak?
Czyli wtedy sąd się musi tym zająć.
Musimy, tylko sąd sam z urzędu się nie zajmie. Musimy poprosić sąd, tak? W trybie artykułu dwieście czterdzieści osiem paragraf jeden złożyć taki wniosek, żeby to sąd zapytał odpowiednie instytucje, żeby one dostarczyły mu y, odpowiednich informacji czy dokumentów. I to wszystko musi się w terminie sześciu miesięcy odbyć i zmieścić.
Zaczęliśmy od trochę takich przykrejszych, przykrzejszych spraw. Ja dzisiaj jakoś wysłowić się nie mogę.
Bardziej przykrych.
Przykrych, właśnie, może przykrych po prostu spraw. Ja może tak bardzo właśnie osobiście podszedłem do tego tematu, ze względu, że też miałem takie problemy z odrzuceniem spadku, teraz ze spisem inwentarza przez komornika i tak dalej. Zaczęliśmy bardzo negatywnie. To jeżeli pozytywnie zaczynając teraz, odziedziczę coś.
Mhm.
Powiedzmy samochód.
Tak.
Otrzymuję go w spadku, bo biorę go, ale muszę też zapłacić.
Mhm. No, podatek od spadków i darowizn, do którego również możemy się uchylić, najzwyczajniej w świecie zawiadamiając Urząd Skarbowy. Jeżeli jesteśmy spadkobiercami w danej pierwszej linii, czyli w tym kręgu osób najbliższych spadkodawcy, wystarczy, że zawiadomimy Urząd Skarbowy o fakcie spadkobrania, wypełnić należy stosowny formularz i go w Urzędzie Skarbowym złożyć. I w takiej sytuacji jesteśmy zwolnieni od podatku od spadku i darowizn. Znowu są terminy. I to jest znowu termin sześciomiesięczny. Kiedyś był, kiedyś był jednomiesięczny, on był bardzo krótki. Natomiast w tej chwili to jest sześć miesięcy od daty uprawomocnienia się postanowienia o stwierdzeniu nabycia spadku.
I ile procent musimy zapłacić?
No, jeżeli złożymy, jeżeli złożymy tą deklarację, nie będziemy musieli płacić nic w takiej sytuacji, prawda? Ale no, trzeba uważać, bo jeżeli spóźnimy się, to niestety tego terminu przywrócić się nie da. No i jeżeli ograniczymy na przykład nieruchomość o dużej wartości, no to niestety te, ta wysokość podatku może iść w no, tysiące złotych, prawda?
No i właśnie to jest chyba ten trochę bardziej przykry aspekt.
To jest ten przykry aspekt, ale mówię, możemy się od niego uchylić, jeżeli będziemy najzwyczajniej w świecie ostrożni i pilnować, bo trzeba mieć na uwadze to, że postępowanie o stwierdzenie nabycia spadku chwilę potrwa. Sąd wyda postanowienie, które będzie musiało się uprawomocnić. Prawda? To postanowienie się uprawomocni, wystąpimy o jego odpis ze stwierdzeniem prawomocności, sąd też go nie wyda z dnia na dzień.
Mhm.
To zwykle trwa paradoksalnie dość długo, prawda? A czas, prawda, leci. A to postanowienie będziemy musieli do wniosku, do, do formularza, który do Urzędu Skarbowego załącz, wysyłamy, załączyć. Więc takich rzeczy należy pilnować. Oczywiście może zdarzyć się taka sytuacja, że, że będziemy musieli zapłacić tak czy inaczej. Dlatego, że będziemy wyłączeni spoza tego kręgu pierwszej grupy podatkowej, która upoważnia nas do zwolnienia. Tak? Jeżeli obca zupełnie osoba podaruje nam swój spadek, niestety w takiej sytuacji będziemy musieli ten podatek zapłacić. No i niejednokrotnie są to sytuacje dość niekomfortowe, kiedy, kiedy osoby, która otrzymała spadek, nie stać na zapłacenie podatku i musi go sprzedać.
I musi go odrzucić.
No, odrzucić albo sprzedać.
No i to jest już trochę paradoksalne, kuriozalne.
Przyjmie, o, przyjmie ten spadek, prawda, ale będzie musiała go natychmiast spieniężyć po to, żeby uzyskać y, jakieś środki na zapłacenie podatku.
Ach, no mało przyjemne, ale okazywało się, że ten spadek mógł być taki piękny.
No niestety.
A co jeżeli zostaliśmy pominięci na przykład w testamencie?
Może tak się zdarzyć. I teraz znowu będzie zależało to od tego, jaka jest nasza sytuacja, jeżeli chodzi o pokrewieństwo, prawda?